Ty wyzwoliłeś nas, Panie, z kajdan i samych siebie, a Chrystus, stając się bratem, nauczył nas wołać do Ciebie. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze. Bo Kościół jak drzewo życia w wieczności zapuszcza korzenie, przenika naszą codzienność i pokazuje nam Ciebie. Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze, Abba, Ojcze.
Hojnym dawcą jest życia, dawcą życia jest, wyswobodził nas śmierci, wyswobodził nas do siebie, nas do siebie czyni swoimi dziećmi.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Serdecznie witam i pozdrawiam wszystkich tutaj nas zgromadzonych, a szczególnie, szczególnie was, kochane dzieci, które pragniecie dzisiaj spotkać się po raz pierwszy z Panem Jezusem w Komunii Świętej. Zapraszam wszystkich do wspólnej modlitwy, abyśmy mogli godnie i owocnie uczestniczyć w tej pięknej i wzruszającej uroczystości. Kochane dzieci, gdy byłyście małe, rodzice przynieśli was do kościoła i tutaj przyjęliście Chrzest Święty. Wówczas dobry Bóg uczynił was swoimi dziećmi i wezwał, byście żyły w jedności z Jezusem. To zjednoczenie dokona się najpełniej dziś, gdy pierwszy raz przyjmiecie Komunię Świętą. Kochane dzieci, poproście teraz waszych rodziców o błogosławieństwo.
Kochani rodzice, jesteśmy dziś bardzo szczęśliwi. Otóż za kilka chwil nastąpi najpiękniejszy moment w naszym życiu. To osobiste spotkanie z, z Jezusem Eucharystycznym w Komunii Świętej. Tato i mamo, prosimy Was o błogosławieństwo i modlitwę w tej tak ważnej, uroczystej chwili naszego życia, byśmy zawsze byli radością Waszych serc i umieli żyć w przyjaźni z Chrystusem. Niech Wasze błogosławieństwo przybliża nam Boga i towarzyszy nam całe życie.
Bardzo proszę teraz rodziców o podejście i uczynienie znaku krzyża na czole swojego dziecka. Rodzice mogą podejść już rodzice chrzestni. Ważny, wzruszający, piękny moment, kiedy najbliżsi błogosławią swoje dzieci. Mogą to czynić nie tylko dzisiaj, ale tak naprawdę każdego dnia i w różnych ważnych momentach, chwilach życia dziecka. Teraz módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Wejrzyj łaskawie na te dzieci Twoje, które po raz pierwszy przyjmą chleb życia wiecznego. Uczyń ich serca godnym mieszkaniem dla Ciebie i obdarz je żywą wiarą, mocną nadzieją i gorącą miłością. Zgromadź razem dzieci i ich rodziców przy swoim ołtarzu, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Niech to pokropienie wodą święconą przypomni tym dzieciom chrzest i wielką godność przybranych dzieci Bożych.